Przed obejrzeniem tego dziwnego, śmiesznego odcinka chciałem powiedzieć, że to nie mój film. Pamiętaj, plus 18.
Jestem świnka. To mój mały brat.
Skurwiel.
To mama.
Guziec. Taka świnia z Afryki.
A to
Świnia pornograficzna.
Jestem ostrym dzikiem. Każda świnia przy mnie krzyczy.
To jest pojebane.
Samochód pana
Skurwysyna.
Jest piękny, słoneczny dzień. Peppa bawi się ze swoimi przyjaciółmi.
Ty kto to? Rudy?
Siema.
Ty, kim ty kurwa jesteś?
Rysio, mogę wam tylko pomóc. Mam dar przekonywania.
Wiecie co? Pójdę sprawdzić, co jest za górką.
Czuję, że dzisiaj będę ruchał. <laughs> Kurwa, czuję to.
No cześć! Bolec jestem.
Andrzej.
Może jakąś trawkę na polepszenie humoru.
Bardzo kurwa jego mać chętnie.
Zobaczmy, czy mam coś w samochodzie. Jeden z...
Zajebisty.
Jest trochę za duży. Ładny, prawda? Można go kupić w zestawie po trzy. O!
Kto ma najgłośniejszy dzwonek?
Ja nie mam dzwonka.
Oj,
Ale na pewno ma jakiś w swoim samochodzie.
Mój stary
Trzy wychodzą taniej niż...
Twoja stara.
To, czy masz może dzwonek do roweru?
Ile potrzebujesz, synu?
Skurwysyn.
Chuj.
Masz tu spierdalaj.
Freddy ma teraz dwa dzwonki. Dwa dzwonki.
Bogactwo skurwysyny!
Wspaniale.
Ja spierdalam.
Tata dał mi dwa dzwonki.
Kim ty w ogóle kurwa jesteś, pajacu?
You're talking to me? You're talking to me? Co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
Panowie, zamknijcie ryje.
Zróbmy wyścig, a nagrodą będzie piękny, lśniący.
Gówno.
Ale skąd weźmiemy?
Gówno.
Właśnie, skąd weźmiemy?
Kurwa, no nie.
Na chuj ci te grzyby.
Wsadzę w dupę dzieciom.
Czy masz wielki puchar dla zwycięzcy naszego wyścigu rowerowego?
Co kurwa? Co ty kurwa nie słyszysz? No raz kurwa!
Surprise, motherfucker.
Grozisz mi?
Nic nie zrobisz.
To się kurwa chyba zdziwisz.
This the only way we know to go. Squad up, never roll alone. And we gon' ride on forever. We ride out together. Pull up right in your zone. Take over the street. That's how we roll. And we gon' ride on forever. We ride out together.